Witajcie na moim kanale, czyli w Departamencie Tworzenia Powiązań z Mugolami. Dzisiejszy film jest kontynuacją serii, w której chciałabym pokazać Wam różnicę pomiędzy pierwszym wydaniem Harry'ego Pottera z 2000 roku, a najaktualniejszym wydaniem na 25-lecie książek w Polsce. Książki te były ze mną od dzieciństwa i często do nich wracam. Jestem też jedną z tych szalonych osób, które kolekcjonują różne wydania i gdy czytam na przykład czarną serię lub edycję Slytherinu, to od razu wyłapuję to, co zostało zmienione, bo znam treść pierwszego tomu prawie że na pamięć. Dodam tylko, że odnoszę się do wersji na 25-lecie wydanej w miękkiej oprawie, ponieważ moje egzemplarze w twardej okładce przyszły do mnie uszkodzone i trwa proces reklamacji, więc na razie nie mam możliwości porównywania tych dwóch wydruków. Dlatego chwytajcie swoje różdżki i razem ze mną wyszukajmy wszystkie różnice w historii Harry'ego, strona po stronie, przez cały drugi rozdział pierwszego tomu Harry Potter i Kamień Filozoficzny, Znikająca szyba. Jestem ciekawa, czy sami wyłapaliście jakieś zmiany, ale jeśli chcecie poznać je wszystkie, to rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie. Zaczynamy od drobnej zmiany edytorskiej, nie wiem czy zamierzonej. W pierwszym wydaniu mieliśmy bardzo długie zdanie, które zaczynało się od słów. 10 lat temu było tam mnóstwo zdjęć czegoś, co przypominało wielką, różową piłkę plażową w różnokolorowych czepkach. A w najnowszym wydaniu, pomimo że słowa nie uległy zmianie, to zniknął przecinek pomiędzy przymiotnikami wielką a różową. Kolejną zmianę wyłapiemy tutaj, a wymaga ona dokładnego czytania. A sprawiał wrażenie jeszcze mniejszego i szczuplejszego niż w rzeczywistości, bo nosił wyłącznie stare ubrania pod Dudleyu, który był prawie 4 razy od niego większy. I jak już słyszeliście, mieliśmy ubrania pod Dudleyu. Oczywiście zostało to poprawione i już mamy poprawnie, wyłącznie stare ubrania po Dudleyu. Druga zmiana wizualna, już z podobnymi spotykaliśmy się przy omawianiu rozdziału pierwszego Chłopiec, który przeżył, czyli zlikwidowanie kursywy. Zdanie brzmi: nie zadawaj pytań. To była pierwsza zasada rządząca spokojnym życiem państwa Dursleyów. Kursywą zaznaczone było nie zadawaj pytań, a teraz napisane jest to już normalnie. W jednym dwuzdaniowym akapicie znajdziemy aż dwie modyfikacje. Na początek. Harry postawił talerze z jajkami i bekonem na stole, co nie było łatwe z powodu ilości prezentów, które Dudley właśnie żmudnie przeliczał. A najnowsza wersja brzmi: Harry postawił talerze z jajkami i bekonem na stole, co nie było łatwe z powodu stosu prezentów, które Dudley właśnie żmudnie przeliczał. I dalej, kiedy skończył, twarz mu się wyciągnęła. A teraz, kiedy skończył, twarz mu się wydłużyła.
I zaraz kolejna zmiana. Harry, który zorientował się już, że nadchodzi jeden z ataków złości Dudleya, zaczął szybko połykać swój bekon na wypadek, gdyby Dudley przewrócił stół. Usunięto słowo złości i nowa wersja brzmi: Harry, który zorientował się już, że nadchodzi jeden z napadów Dudleya, zaczął szybko połykać swój bekon na wypadek, gdyby Dudley przewrócił stół. Ponownie usunięto kursywę w wypowiedzi Petunii. I kupimy ci dzisiaj jeszcze dwa prezenty. Co ty na to, misiaczku? Jeszcze dwa prezenty. W porządku? Słowa 2 i 2 nie są pisane już kursywą. Na zmianę załapała się też wypowiedź wuja Vernona i jest to zmiana wizualna, ale oddziałująca również na sposób czytania. A ta jakiej tam? Twoja przyjaciółka Yvonne? A ta jakiej tam? Twoja przyjaciółka Yvonne? Dodano przecinek po słowach a ta oraz zniknęły myślniki w sformułowaniu jakiej tam. Następnie i po powrocie zastać dom w ruinach, prychnęła, zamieniono na i po powrocie zastać dom w ruinie, prychnęła. W brytyjskiej wersji mamy ruins w liczbie mnogiej, ale nasz ojczysty język rozróżnia ruiny domu od domu, który jest ruiną i sama się zastanawiam, co mogło być tutaj intencją Petunii. I teraz dwie zmiany w jednym zdaniu, aby było ciekawie. Za karę przesiedział przez tydzień w komórce, chociaż próbował im wytłumaczyć, że nie potrafi wyjaśnić, w jaki sposób tak odrosły szybko. Nie potrafi nie jest napisane już kursywą i poprawiono końcówkę zdania na w jaki sposób tak szybko odrosły. I ponownie dwie zmiany w jednym zdaniu. Ciotka Petunia uznała, że musiał się skurczyć w praniu i tym razem ku jego uldze Harry nie został ukarany. A nowsza wersja, po dodaniu przecinka przed i tym razem brzmi: ciotka Petunia uznała, że musiał się skurczyć w praniu i tym razem ku swojej uldze Harry nie został ukarany. Dalej, kupili taniego cytrynowego loda Harry'emu, ponieważ nie zdążyli go odciągnąć od samochodu z lodami, zanim uśmiechnięta sprzedawczyni zapytała go, co sobie wybrał. A teraz kupili taniego cytrynowego loda Harry'emu, ponieważ nie zdążyli go odciągnąć od samochodu z lodami, zanim uśmiechnięta sprzedawczyni zapytała, co sobie wybrał. Czyli usunięto słowo go i zamiast zapytała go jest zapytała. Zdanie wyglądał, jakby mógł owinąć się wokół samochodu wuja Vernona i zmiażdżyć go tak, by wyglądał jak pojemnik na śmieci, zmieniono na wyglądał, jakby mógł owinąć się wokół samochodu wuja Vernona i zmiażdżyć go tak, by przypominał pojemnik na śmieci. Zmiana wizualna. Mrugnął do niego, napisane było kursywą.
I kolejna zmiana wizualna. Boa dusiciel dźgnął ponownie tabliczkę, a Harry przeczytał: ten okaz wyhodowany został w zoo. Dodano tutaj cudzysłów do informacji wyczytanej przez Harry'ego. Ten okaz wyhodowany został w zoo. Akurat ta zmiana niezbyt mi się podoba, ale nie dlatego, że coś mi w niej przeszkadza. Tylko chwilę wcześniej Harry odczytywał z tabliczki Boa dusiciel Brazylia i tamte słowa nie miały i nie zyskały cudzysłowia, więc dodanie go tutaj tworzy niejednolitość. Postanowiono zmienić też wypowiedź węża. A więc pochodzę z Brazylii. Dzięki, amigo. Zyskało brzmienie Brazylio przybywam. Gracias, amigo. Sporo o tej zmianie mówię w moim odcinku o nieścisłościach i absurdach, więc jeżeli przegapiliście ten film, to zapraszam do jego obejrzenia. W oryginale mamy thanks z syczącym S i w późniejszej wersji również dostaliśmy słowo kończące się na S. Chociaż mogłoby być tak jak w filmie, gdzie wąż mówi s, dzięki s. Ponownie mamy zmianę wizualną. W pierwotnej wersji cały akapit brzmi: precz, do komórki, siedzieć tam, bez jedzenia, po czym opadł na fotel. Ciotka Petunia musiała mu natychmiast podać dużą brandy. W najnowszym wydaniu od słów ciotka Petunia mamy już nowy akapit. A co ciekawe, to w oryginalnej brytyjskiej wersji wzmianka o ciotce Petunii jest nie tylko w tym samym pierwszym akapicie, ale również w tym samym zdaniu. I tym samym dotarliśmy do końca rozdziału drugiego Harry'ego Pottera. Dzisiaj zmian było zdecydowanie mniej, ale myślę, że były one bardziej interesujące. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, dowiedzieliście się czegoś nowego i że usłyszymy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Jeżeli macie jakieś przemyślenia na temat tego odcinka, to zostawcie po sobie ślad w komentarzach. Jeżeli chcecie dalej pozostać na kanale, to za jednym machnięciem różdżki możecie trafić do odcinka o 40 uczniach z klasy Harry'ego oraz do filmu z serii Nieścisłości, absurdy i błędy fabularne. A tymczasem koniec psot!